Po obejrzeniu tego materiału będziesz w stanie tworzyć lepsze prompty do ChatGPT w kilka minut i bez przedłużania zaczynamy. Jak widzisz, znajduje się w czacie GPT, ale nie jest to zwykły ChatGPT, tylko specjalistyczna wersja GPT, która jest ekspertem od tworzenia poleceń do sztucznej inteligencji. No i będziesz mógł skorzystać z tego GPT po obejrzeniu tego materiału, klikając w link, który znajduje się w opisie. No i pokażę Ci teraz, jak możemy go wykorzystać w kontekście właśnie tworzenia lepszych poleceń do czata GPT. Pierwszy przykład to napisanie, aby podał 26 zasad pisania dobrych poleceń do ChatGPT. Jak widzisz, napisałem tutaj: pisz od teraz po polsku. Jest to bardzo ważne, ponieważ jeśli tego elementu nie uwzględnisz, to po prostu odpowiedzi będą po angielsku, a następnie napisałem, aby podał 26 zasad dobrego prompta, czyli dobrego polecenia. No i jak widzisz, dostałem tutaj naprawdę dobre konkrety, konkretne informacje. No i teraz pokażę Ci, jak łatwo te wskazówki wykorzystać w praktyce. Załóżmy, że spodobała nam się, albo chcemy wypróbować jeden z tych 26 elementów, na przykład model zadawania pytań, czyli pozwól modelowi dopytać o szczegóły, jeśli potrzebuje więcej informacji. To jest świetny sposób na to, aby mieć odpowiednią ilość kontekstu. Po prostu chodzi o to, że będziemy pytali sztuczną inteligencję w tym konkretnym przypadku o to, jakich informacji potrzebuje, aby wykonać dla nas jak najlepiej konkretne zadanie. A więc możemy sobie to wkleić i na przykład napiszemy: stosując model zadawania pytań, zadaj mi 10 kluczowych pytań, które pozwolą Ci udzielić mi jak najlepszej odpowiedzi. Będziemy tworzyć opis szachów do mojego sklepu internetowego. No i takie polecenia możemy sobie na przykład do czata GPT wpisać. No i jak widzisz, dostajemy informację: świetnie, chętnie Ci pomogę, ale dostajemy najpierw 10 pytań. No i w ten sposób możemy odkryć, jaki kontekst jest po prostu najważniejszy. Na przykład, jakie jest docelowe grono odbiorców, jaki jest charakter tych szachów, czy są klasyczne szachy turniejowe, czy kolekcjonerskie, z czego są wykonane figury i plansza, czy mają jakieś szczególne cechy, czy produkt posiada certyfikaty, jakie są wymiary, czy są łatwe do przenoszenia. Więc jak widzisz, ChatGPT będzie nam zadawać konkretne pytania, które pozwolą mu później na jak najlepszą odpowiedź w kontekście tego zadania, które będziemy wykonywać. W moim przypadku są to szachy. A więc jak widzisz, możemy sobie każdy z tych elementów testować. Na przykład możemy również przetestować sobie używaj pozytywnych wskazówek. Napisałem tutaj również, też to możesz zrobić, aby do każdego z tych elementów dodał po jednym przykładzie prostej komendy. No i wtedy dostaniesz przykłady, jak to może wyglądać w praktyce. Oczywiście, jeśli te komendy są krótkie, no to takich elementów, niektórych z tych elementów Na przykład formatowania nie trzeba używać, natomiast kiedy polecenia są dłuższe, bardziej zaawansowane, to takie formatowanie jest praktycznie, no absolutnie konieczne, tak? Więc można nawet napisać, aby polecenia powinny być, nie wiem, 5 razy dłuższe, tak aby po prostu lepiej to zauważyć, jak to wszystko będzie działać. No i kiedy napiszemy sobie, aby te polecenia miały być 5 razy dłuższe, no to mamy bez grzeczności, podaj szczegółowy opis trzech najważniejszych wydarzeń II wojny światowej, koncentrując się na ich długim terminowym wpływie na politykę i społeczeństwo, czyli mamy taką bezpośrednią komendę. Tutaj mamy na przykład kroki, czyli krok pierwszy zrób to, krok drugi zrób to, krok trzeci zrób to. Tutaj mamy na przykład przykład w prompcie, wiosna to sezon kwitnienia kwiatów, tak dalej, i tak dalej. Opisz lato w podobnym stylu, uwzględniając typowe zmiany w przyrodzie, więc jak widzisz, to jest akurat oparte na konkretnym przykładzie. O, tutaj mamy formatowanie prompta, tutaj mamy twoim zadaniem jest i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie to dalej rozwijać. Nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy napisali na przykład polecenia powinny być, nie wiem, 5 razy dłuższe niż te, które są teraz. No po prostu chodzi o to, aby lepiej zobrazować sobie, jak te wszystkie elementy wyglądają, co potem ułatwi Ci implementację tego w swoich poleceniach. Kolejnym genialnym sposobem na sprawdzenie, w jaki sposób te 26 elementów pozytywnie wpłyną na naszą komunikację ze sztuczną inteligencją, możemy zrobić analogiczny manewr, jaki ja zrobiłem tutaj. Czyli na przykład zaznaczamy konkretny element, ja w moim przypadku zaznaczyłem formatowanie prompta. Skopiowałem sobie, wkleiłem do czata GPT w nowym oknie, a następnie napisałem poniżej: wyjaśnij, dlaczego warto stosować takie elementy w komunikacji ze sztuczną inteligencją i jak to pozytywnie wpłynie na jakość odpowiedzi. No i dostajemy tutaj informację, że warto stosować, ponieważ pozwala na precyzyjniejsze i bardziej spójne przekazywanie intencji w komunikacji ze sztuczną inteligencją. Na końcu mamy dlaczego warto, no i w środku mamy taki przykład, który pokazuje, jak to możemy tworzyć. A więc jeżeli będziesz mieć wątpliwości, dlaczego konkretny element będzie korzystny w kontekście komunikacji ze sztuczną inteligencją, no to możesz sobie go skopiować, a następnie <laughs> napisać po prostu czatowi GPT, aby wyjaśnił, dlaczego jest to istotne. Na przykład myślenie krok po kroku z przykładami. <clears throat> Możemy sobie zrobić to samo, napisać, jak to pozytywnie wpłynie na nasze odpowiedzi. A więc stosowanie myślenia krok po kroku to techniki, które znacząco poprawiają jakość odpowiedzi generowanych przez modele językowe. No i mamy kilka przykładów i tak dalej, i tak dalej. Możesz to robić z każdym innym elementem, który został tu właśnie zaproponowany przez tego eksperta.
Dam Ci jeszcze drugi bardzo fajny przykład, jak możemy tego eksperta zastosować. Jak widzisz, napisałem na początku: pisz po polsku, oceń moje polecenie i powiedz, co mogę poprawić. Poniżej wpisałem moje polecenie, które stworzyłem na potrzeby tego materiału. No i dostałem odpowiedź. Twoje polecenie jest dobrze sformułowane, ale potrzeba tutaj jeszcze dodać kilka elementów, aby było jeszcze lepsze. I na przykład dopracuj styl i ton opisu, użyj delimitera, dodaj oczekiwany układ, przypisz modelowi rolę. Czyli generalnie chodzi o to, że kiedy tworzymy sobie nasze polecenie i chcemy sprawdzić, czy może brakuje jakiegoś konkretnego elementu, który warto zastosować, to możemy napisać analogiczne polecenie. No i wtedy po prostu ten ekspert zasugeruje nam poprawki. Tutaj nawet, jak widzisz, będziemy mieli przykładowe polecenie, którym możemy się zainspirować. Możemy również go delikatnie zmodyfikować, ale użyć go jako taki szkielet do następnych poprawek. A więc również jest to świetny sposób na to, aby ćwiczyć sobie tworzenie poleceń do sztucznej inteligencji. To był tylko jeden GPT, jak widzisz, bardzo pomocny. Natomiast jeśli chcesz poznać więcej takich GPTs, to tutaj, jak widzisz, znajduje się taki panel. W tym panelu znajduje się m.in. e-book 50 GPTs, który omawia 50 najlepszych GPT z różnych kategorii, od generowania grafik, po biznes, przez po prostu jakąś pielęgnację roślin nawet i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo w tym panelu znajduje się e-book, kurs o tym, jak wykorzystać potencjał ChatGPT. Tutaj, jak widzisz, mamy kurs wideo, e-booka, mamy również sekcję o ChatGPT+, czyli jeżeli korzystasz z wersji płatnej, możesz dowiedzieć się, jakie funkcje oferuje, dlaczego jest lepsza od tej zwykłej wersji. Mamy tutaj również narzędzie oparte na sztucznej inteligencji i naprawdę dużo, dużo innych materiałów, które pozwolą Ci wykorzystać potencjał sztucznej inteligencji w pracy, biznesie lub codziennym życiu, więc jeżeli jesteś zainteresowany, to możesz kliknąć w link, który znajduje się w przypiętym komentarzu oraz w opisie tego materiału, a już dzisiaj dziękuję za uwagę.